Witajcie kochani. Dzisiaj jest taki typowo japoński odcinek, bo znowu sięgnęłam po dwie powieści właśnie japońskich pisarzy i padło zupełnie przypadkowo, losowo w bibliotece, po prostu z tej akurat półki literatura japońska. Jest to Niedźwiedzi Bóg, Hiromi Kawakami i Zmierzch Osamu Dazai. I wyobraźcie sobie, że te dwie takie bardzo popielate, prawda, takie szaro-pastelowe kolorki, okładki, okazało się, że one nawet troszeczkę mają ze sobą cechę wspólną, co oczywiście odkryłam dopiero po przeczytaniu. Ale zanim zacznę Wam opowiadać o pierwszej, a więc Niedźwiedzi Bóg, to tutaj proszę takiego oto niedźwiadka. Chciałam Wam pokazać, że od razu sobie pomyślałam, że przy tym vlogu wykorzystam, bo jakiś czas temu kupiłam go w takim sklepie, wiecie, typu wszystko za 2 złote, On akurat kosztował 4,99 i powiem Wam, że no nie mam pojęcia, co, no po prostu coś mnie podkusiło. No jak zobaczyłam tą gębusię tutaj, patrzcie, te oczka i on jest taki jakby owinięty szlafrokiem, nie wiem jak to nazwać, no taki misio po prostu, niedźwiadek. To tak mi się strasznie spodobała ta figurka, że nie mogłam przejść obojętnie i normalnie ją kupiłam. Ja, ponad 40-letnia baba, słuchajcie, która jest minimalistką i w ogóle takich bibelotów nie potrzebuję w swoim życiu. Ale oczywiście miałam swoje małe usprawiedliwienie, że kupiłam dla synka i rzeczywiście synkowi <laughs> dałam tego stwora, nawet chyba na zajączka, jako wiecie, dodatek do prezentu. No i dzisiaj jak sobie pomyślałam o tej książce Niedźwiedzi Bóg, to mówię, jest sam raz jak znalazł, bo jest to po prostu ni mniej, ni więcej tylko niedźwiadek. No ale dobra, do rzeczy. Więc tak, ta powieść, właściwie ciężko nazwać to powieścią, bo zobaczcie, jakie to jest cieniutkie, to tak naprawdę są dwa opowiadania. Jedno jest z 1994 roku i ma właśnie taki tytuł Niedźwiedzi Bóg, a drugie jest z 2011 roku i ma dokładnie ten sam tytuł, gdyż jest to dokładnie to samo opowiadanie, tylko zmienione tak naprawdę w bardzo małej ilości, powiedzmy, nie wiem, 3-4% w treści, na potrzeby tego, jak wyglądało życie w Japonii po 2011 roku, a szczególnie po wybuchu tego reaktora jądrowego 11 marca właśnie tego 2011 roku, a więc kiedy uderzyła potężna fala tsunami, kiedy było wielkie zagrożenie epidemiologiczne, sanitarne, no biologiczne po prostu. Wiadomo, cała przyroda skażona i tak dalej. Ten okręg Fukushima był, mimo że kiedyś słynął z takich zdrowych owoców i warzyw, no to na długi, długi czas po tej właśnie katastrofie ekologicznej był niestety wyłączony z obiegu. I ta książeczka, nie wiem, czy była nagrodzona, czy nie. Dziwi mnie natomiast, że ona jest przetłumaczona w ogóle na języki obce i że w ogóle się tak dobrze przyjęła, bo powiem Wam szczerze, że zabiegu tej pisarki nie rozumiem, bo o ile, jeżeli ona czuła taką potrzebę i chciała sama jakby przeżyć ten problem właśnie, który dotknął Japonię i w taki sposób go przepracować w sobie, że opisać opowiadanie, które trochę by wyznaczało nam, jak wtedy była skażona przyroda i tak dalej, no to ja rozumiem, że to jest tak na potrzeby własne, tak jak piszemy pamiętniki, czy piszemy jakieś wiersze do szuflady i to jak najbardziej nie mam nic przeciwko, ale dziwię się, dlaczego ten zabieg w ogóle został uznany po pierwsze przez wydawnictwo, żeby to wydać, a po drugie, że jeszcze to zostało przetłumaczone na różne języki. Bo powiem Wam szczerze, no ja jestem bardzo zawiedziona. Tak naprawdę to opowiadanie mogło każde jedne być zmienione właśnie na okoliczności tego, że jakbyśmy napisali teraz to opowiadanie w 2011 po skażeniu jądrowym jakiegoś tam obszaru w Japonii i ja zupełnie tego nie rozumiem, tego fenomenu, wiecie, bo samo opowiadanie jest zwyczajne, też można powiedzieć, no można to w jednym zdaniu opisać. Niedźwiedź zamieszkał w społeczności ludzkiej na takim małym osiedlu i zaprasza swoją sąsiadkę na spacer nad rzekę. I to wszystko. I pokazują nam spacer właśnie nad tą rzekę, jak nad tą rzeką wygląda i oni wracają z tym niedźwiedziem do domu i się żegnają. I to jest tak naprawdę cała treść opowiadania. I o ile samo opowiadanie właśnie też no zwykłe po prostu, tak jak każde inne opowiadanie z tego 94 roku, ja myślę, że na tym powinna pisarka poprzestać, a bez sensu jest dla mnie zupełnie jakby ten zabieg, żeby zmieniać formę tego opowiadania właśnie, to tak bardziej mi się kojarzy z zadaniem domowym w szkole, wiecie? Gdyby to była taka praca zadana przez polonistkę na języku polskim, na przykład ósmoklasistom, słuchajcie, przeróbcie to opowiadanie na właśnie taką formę, jakby to wyglądało już po takim skażeniu jądrowym środowiska. No to to jest oczywiste, nie? Że jest rzeka skażona, że tyle ludzi nie będzie chodziło tam na spacer, że dzieci będą raczej w domu chowane, że nie wiem, że oni będą w odzieży ochronnej, że nie będzie pól ryżowych. No to jest takie wszystko, wiecie, no skażone ekologicznie, no to wiadomo co jest, zupełnie inaczej ziemia wygląda, nie do końca każdy już ufa rybie wyłowionej z danej rzeki, czy ją można zjeść, czy nie. No i w sumie chyba najbardziej taką różnicą, która mogę powiedzieć, że w jakiś sposób mnie gdzieś tam ujęła, no to jest zmiana podejścia do tego niedźwiedzia. Ale oczywiście tu już Wam nie powiem, no bo tak naprawdę już bym wszystko opowiedziała, gdybym jeszcze to <laughs> powiedziała z treści. Także musicie to no przeczytać sami, jeśli chcecie, ale mówię, dla mnie samo jedno takie opowiadanie spokojnie byłoby też no zwykłym opowiadaniem i każde inne też można w taki sposób zrobić, że je po prostu powtórzyć. Tego zabiegu no nie rozumiem, także troszeczkę mnie ta króciutka forma zawiodła i nie bardzo rozumiem, jaki był tego sens. No i teraz tak, druga książka pod tytułem Zmierzch. Dlaczego właśnie powiedziałam, że zauważyłam podobieństwa? No bo tak jak tutaj widzicie, jest głównym motorem działania, głównym motywem powstania tej książki, jej treścią jest zmiana. Zmiana społeczności lokalnej, która po wielkiej katastrofie, po czymś złym, po czymś niespodziewanym, po prostu musi odnaleźć się w nowej rzeczywistości. I tutaj jest zupełnie to samo, tylko tutaj mamy rok 1945, a właściwie nawet w akcji książki 46, a więc rok po poddaniu się Japonii, po jej przegranej, po kapitulacji, kiedy Stany Zjednoczone po prostu oficjalnie wygrywają z cesarstwem. I ci ludzie do tej pory, którzy uważali, że Japonia jest bardzo mocna, które zresztą to przekonanie rodziło się w ich sercach, w ich głowach pod wpływem ich cesarza, który bardzo mocno wierzył w tą Japonię i bardzo mocno tych ludzi, wiecie, jednoczył, tak motywował, żeby stawali do walki i że te wszystkie walki nie są bezsensowne, że ci ludzie tracili życie po coś, że oni na pewno wygrają. No i nagle w tym 45 roku ta wielka, ogromna Japonia, potęga światowa, ekonomiczna upada. I znajduje się zupełnie, wiecie, no pod pantoflem, pod inną władzą, pod innym krajem. I tu właśnie jest pokazany rok 46 i taka jedna przykładowa rodzina, która była jeszcze kiedyś arystokracka, wywodziła się z arystokracji i dlatego miała dosyć no, wysoki poziom w tym cesarstwie. Natomiast teraz jakby po tej wojnie wszyscy są równi, wszyscy muszą walczyć od zera i to, ile kto miał pieniędzy, no to te pieniądze gdzieś tam się, wiadomo, wykruszały po drodze. I tu jest właśnie pokazane nam, jak taka zwykła rodzina, gdzie jest akurat matka, wdowa z córką, a i syn jest na wojnie i niedługo ma wrócić z tej wojny, jak oni sobie radzą. A więc przede wszystkim no, zmiana miejsca zamieszkania, tak, bo już nie można utrzymać wielkiego domu, służby i tak dalej. I tutaj wuj tej rodziny pomaga im w przeprowadzce do takiego małego domku w wioseczce górskiej. No i oczywiście pejzaż, przyroda, jest tam wszystko bardzo piękne, więc jakby te dwie kobiety, które no raczej nigdy pracą się nie parały, nadal na początku żyją z tych własnych oszczędności i też się pracą żadną nie parają, tylko dziergają, wiecie, <laughs> robótki wełniane na drutach i po prostu obserwują przyrodę. I tak pora roku za porą roku nic się takiego nie dzieje, z tym, że akurat ta córka nie jest taką zwykłą córką arystokratką, ponieważ ona zdecydowała się na krok, który już kiedyś był uznawany nieco za rewolucyjny, mianowicie rozwiodła się z mężem. I to jeszcze jest tutaj taka plotka, która potem w treści okazuje się, jak ona rozmawia ze swoją matką, że była to niestety tylko, znaczy niestety plotka, że ona rozwiodła się przez to, że się nie dogadywała z tym mężem już od dawna, a nie przez to, że po prostu miała romans i go z kimś zdradziła. Także tutaj jest kobieta jakby wyzwolona, prawda, wycofuje się ze związku, który nie daje jej radości, nie daje jej żadnych takich pozytywnych emocji. No i niestety zaszła w ciążę i to dziecko urodziło się martwe, więc tak jakby zaczyna faktycznie od zera, z tego małżeństwa nie ma też żadnego dziecka, żadnego potomstwa. No i w tej książce ona zbliża się do magicznego roku lat 30, te 30 lat osiąga i czuje się, że po prostu no jakby musi coś zrobić, bo wiecie, bo pęknie, nie? Bo raz, że ten cały kraj jest no, zupełnie zmieniony, ich jakby honor, poczucie dumy. No wszyscy Japończycy muszą zacząć żyć od nowa. Po prostu może nie tyle pogodzić się z tą porażką, z przegraną, ale uzmysłowić sobie, że życie toczy się dalej i jakoś trzeba egzystować, jakoś trzeba żyć, trzeba jeść, spać, chodzić do pracy. I tutaj już właśnie to, czy się jest z rodu arystokracji, czy z chłopów, nie ma już żadnego znaczenia.
I tak naprawdę bardzo taką, powiem Wam, podobała mi się dosyć postać tej matki, bo ona była taka dystyngowana, taka pełna gracji, wysokiej kultury, ale nie była przy tym jak taka snobka, wiecie, i taka wyniosła osoba, tylko była bardzo sympatyczną mamą, widać, że bardzo kochającą te dzieci swoje. I nawet kiedy syn powrócił uzależniony od opium z tej wojny i tutaj też odreagowywał w ten sposób, że z narkotyków przerzucił się na po prostu alkohol i został, no krótko mówiąc, brzydko mówiąc, pijakiem, tak ona oczywiście i jakby tego syna kochała i tą córkę i cały czas była za nimi. Bardzo też przeżywała oczywiście wcześniejszą śmierć męża, no i to jako wdowa jeszcze przy tym, wiecie, upadku Japonii i tym kryzysie wojennym, tej przegranej, no to ona faktycznie musi jakoś się trzymać w tym wszystkim. Ale rzeczywiście tą postać chyba z tej książki lubiłam najbardziej, właśnie tą matkę. No i teraz Wam powiem tak, obydwie właśnie książki mówiły o zmianach, o tym, że człowiek musi się dostosować do czegoś nowego. I tutaj dosyć dużo jest takich filozoficznych rozmyślań, to znaczy przypomina mi to przede wszystkim taki właśnie powiastkę, o dokładnie, gdzieś tak na przykład z wieku XVIII, gdzie jest właśnie mały domeczek, jest jakaś rodzinka bardzo mała, jest społeczność, gdzie ludzie muszą jakoś przetrawić i znaleźć sposób na życie na nowo. Dużo osób się nie godzi z tym, co się działo oczywiście. Dopiero otwierają im się oczy i widzą, że ta osoba cesarza to nie był wcale jakiś taki guru, wręcz traktowany jak Bóg, tylko niestety był to zwykły człowiek, który też racji nie miał i te wszystkie istnienia ludzkie, bo w tej wojnie ponad 3 miliony Japończyków straciło życie, no nie było zwyczajnie tego warte. I oni zaczynają sobie też z tego zdawać sprawę, ci ludzie, że wojna mimo wszystko była złem sama w sobie. No i teraz ci wszyscy weterani wojenni, wiecie, te osoby, które, ci wojacy właśnie na przykład, którzy kompletnie, młodzi ludzie są rozbici po tej wojnie i jest tylko pijaństwo się szerzy, alkohol i to tak właściwie właśnie dużo osób, dużo mężczyzn w ten sposób kończy. No i jest taka jedna rewolucyjna myśl w głowie tej głównej aktorki, która uwielbia czytać romanse, różne powieści francuskie, jest taką, można powiedzieć, no romantyczką w duszy. I ona właśnie postanowiła sobie, że mimo że ma 30 lat, ale nie ma mężczyzny, a bardzo chce mieć dziecko, to ona dopnie swego i to dziecko będzie miała. I tylko tyle Wam powiem, bo tu jeszcze w międzyczasie dochodzi bardzo poważna choroba jej mamy. Właśnie te problemy z długami tego brata, bo początkowo ta siostra płaci różne pieniądze, daje mu, myśli, że mu w ten sposób pomaga, ale oczywiście po czasie też już widzi, że to ten brat tylko zapada w coraz większe długi i w coraz większe kłopoty się wikła. No i tak naprawdę jest to o takim poczuciu przegranej wszystkich tych ludzi, bo oni są właśnie tacy, egzystują, oni nie żyją, nie cieszą się, tylko po prostu dzień za dniem mija i oni no egzystują tylko i wyłącznie. I tu jest właśnie dużo takich rozmyślań, dużo filozofii, są listy, pamiętniki tego brata opisane. No krótko mówiąc, też mnie ta książka zawiodła, to znaczy ja nie wiedziałam, o czym ona będzie. Wiedziałam, że jak na japońską literaturę, no to można się spodziewać czegoś Że będzie mało treści, ale jednocześnie będzie ta treść bardzo głęboka. I rzeczywiście tu też jakby, no wiecie, nic takiego się wielkiego nie dzieje, ale jest bardzo duży ten kontekst społeczny, kulturowy, całe to tło, które powoduje, że no jakby głębia tej powieści jest spora, no bo tutaj chodzi o to całe życie człowieka, głównie jego właśnie myśli, uczucia i to, żeby spróbować no, żyć na nowo. Także generalnie ja rozumiem, że przesłanie jest wielkie tej książki i tak dalej. Nie wiem, czy ona też jakaś jest uznawana, no pewnie jest uznawana za wybitne dzieło, skoro też jest przetłumaczona na języki obce. No ale powiem szczerze, no jest to poruszająca historia, ale nie aż tak, jak myślałam, że będzie. Także ogólnie z tych wszystkich książek, które do tej pory japońskich czytałam, no to ostatnio, jak widzicie, jakoś szczęścia nie mam. W ogóle ostatnio mam jakąś złą pasę w książkach, bo zarówno ten Pożeracz dusz mnie nie wciągnął, jak i teraz te dwie również krótkoformatowe książeczki niestety nie. Ja generalnie lubię japońską literaturę, więc to nie jest tak, że te dwa utwory spowodują, że już nigdy sobie po tą japońską treść nie sięgnę. Oczywiście, że sięgnę, będę jeszcze czytać różne rzeczy. Ciągle jestem pod wrażeniem tego Kwiatu wiśni i czerwonej fasoli i w ogóle no lubiłam naprawdę te książki, czy właśnie Równanie profesora. Mi się to wszystko podobało. Także generalnie, o, ta Dziewczyna z konbini to już w ogóle super, to chyba była pierwsza powieść japońska, którą przeczytałam, więc będę wracać, ale niemniej no nie mogę Wam polecić, chyba że lubicie faktycznie, interesujecie się historią, nie wiem, chcielibyście więcej, bo tu bardzo dużo w przedmowie jest o tej Fukushimie napisane, więc to jest o tyle ciekawe, Fukushimie, przepraszam, że to jest o tyle ciekawe, że faktycznie jakby troszeczkę możemy się zrozumieć bardziej ten utwór przez ten kontekst, który nam wyjaśnia tłumaczka, że jest Japonia przed i Japonia po. Ale mówię, sama tego zabiegu dwuopowiadaniowego nie rozumiem, bo równie dobrze, czy jedno opowiadanie by egzystowało, wiecie, w świecie literatury, czy drugie, to moim zdaniem tworzenie ich dwóch jest zupełnie bez sensu. Natomiast no tutaj mówię, przygnębiająca historia, jak się kończy, to też nie mogę Wam powiedzieć, ale oczywiście gdzieś tam najgłówniejszą no, bohaterką jest ta córka Kazuko i ona właśnie jakoś układa sobie życie, jak to zobaczycie sami. Jak kończy jej brat też zobaczycie, jak kończy matka też zobaczycie, no ale nie mogę tego powiedzieć, bo bym odebrała też jakby wszystko, bo treści w takich książkach jest mało, więc tu nie ma za bardzo co się zagłębiać i o nich opowiadać. Także powiem Wam szczerze, no smutno mi trochę, sięgnę teraz po jakąś zupełnie inną książkę. Jeśli chodzi o wydanie, to oczywiście jak najbardziej mi się podobają, to jest wydawnictwo Tajfuny, to też. Ja lubię takie w ogóle ryciny, wiecie, jakichś kwiatuszków i tutaj Też jest fajnie zrobione, że akurat te strony, o tu na przykład jest bardzo też, widzicie, w książce rycina takiego kwiatu. No jest to ładne wydanie. Nawet jest dwujęzyczne, bo z jednej strony mamy po japońsku, z drugiej po polsku. Jeśli ktoś na przykład właśnie studiuje japonistykę, to też jest fajnie dla nauki języka na pewno taki sposób. No dla Polaka, który nie potrafi mówić po japońsku, to raczej to też no, korzysta jakby tylko z połowy książki, no nie, bo tylko z tych stron prawych. Także jeśli lubicie takie rzeczy, interesujecie się Japonią, to jak najbardziej no, zachęcam, przeczytać można, ale nie wiem, czy Wam się te książki spodobają. No mi niestety się nie spodobały, ale nadal podoba mi się mój misio niedźwiadek i on jako patron <laughs> dzisiejszego odcinka żegna się z Wami równie czule i sympatycznie jak ja, bo oczywiście te książki nie przekreślają mojej miłości do czytania i nadal to ta miłość będzie trwać. Także do zobaczenia, kochani, w następnym vlogu.